Cześć Wam wszystkim. Dzisiaj porozmawiamy sobie o pewnym graczu, o którym się mówi, że rozwiązał Ligę Legend i że znalazł jakiś tam sposób, żeby osiągać najwyższe rankingi, nieważne od serwera, nieważne od okoliczności. Jest to gracz, który zrobił top jeden wielokrotnie na europejskich serwerach, po czym poleciał do Korei i wbił top jeden po dwóch tygodniach. I tym graczem jest Agrin. Jest on dżunglerem, który ma troszeczkę inne podejście do gry niż każdy solo kolejkowy gracz, ponieważ Agrin stawia na prawdopodobieństwo. I w tym odcinku chciałbym się podzielić z Wami poglądami Agrina, jak on patrzy na solo kolejkę, jakie on zasady wyznaje i czym się kieruje w każdej grze. Jak już powiedziałem wcześniej, Agrin stawia na prawdopodobieństwo, więc on nie wykonuje akcji, które mają bardzo małą szansę na, nie wiem, na sukces. Chodzi o to, że nie podejmuje zbyt dużego ryzyka i stawia bardziej na coś stałego, albo inaczej, coś na coś pewnego. Czyli nie chase'uje killi, woli się farmić niż zrobić ganka oraz nie robi randomowych rzeczy, tylko ma w miarę wszystko zaplanowane. Dodatkowo nie tiltuje się i nie wkurza w ogóle, ponieważ nie jest powiązany emocjonalnie z grą. Jeśli wie, że przegra, to po prostu to akceptuje. Rozumie też, że gracze będą przegrywać swoje linie i nie ma na to ratunku. Akceptuje to po prostu. Nie wpływa na to emocjonalnie ani w żaden inny sposób. Po prostu on z tym żyje i gra. Agrin stara się organizować i robić tylko takie akcje, które mają naprawdę duży procent szans na powodzenie. Bazuje na swoim, na swoim po prostu doświadczeniu i wie, co ma robić, czego ma nie robić, co mu się bardziej opłaca i tak dalej. Tak jak wcześniej powiedziałem, bazuje na tym, że zamiast zgankować jakąś linię i ma przykładowo dwadzieścia procent szans na to, że ten gank mu się uda, to on woli nawet nie wychodzić z dżungli i się farmić. I dzięki temu, grając na dżunglera, który próbuje gankować i faktycznie taka skuteczność ganku wychodzi na około, nie wiem, trzydzieści do czterdziestu procent czy niżej, oto właśnie Agrin wychodzi na tym o wiele lepiej, ponieważ ma pewny przychód złota i nie ryzykuje utratą mm, czasu oraz nie ryzykuje tym, że przeciwnik może zdobyć jakieś złoto czy doświadczenie z tego, prawda? Więc taka jedna jego złota zasada to jest taka, że jeśli nie jest pewny czegoś, to po prostu tego nie robi. Agrin także wyznaje pewną zasadę, o której mówi też otwarcie na swoich streamach, czyli robienie czegoś, czyli bycie aktywnym na mapie jest gorsze od robienia niczego. Czyli po prostu jeśli robisz coś na mapie i jesteś aktywny, robisz źle. I jedynym sensownym rozwiązaniem jest nie robić nic i po prostu się farmić. Jest to troszkę kontrowersyjne mm, zdanie. Po części się z nim zgadzam, ponieważ wiem, jak wiele osób na siłę próbuje coś zrobić i na tym po prostu traci, a potem budzimy się w ciężkiej sytuacji, z której po prostu no nie jesteśmy w stanie wyjść, prawda? Więc według Agrina po prostu powinniście się farmić jak najwięcej możecie i nie robimy głupich i nieprzemyślanych akcji na mapie. Robimy tylko takie akcje, które były przez nas, przez nas zaplanowane i mają naprawdę duży procent szans na powodzenie. No i po tym, co Wam powiedziałem na początku, czyli o wynikach Agrina, to, że osiągnął top jeden wielokrotnie na serwerach europejskich oraz na koreańskim i to naprawdę w krótkim okresie czasu, no możemy powiedzieć, że ten jego system ma prawo działać. Mało tego, Agrin uważa, że wcale nie jest dobrym mechanicznie graczem. Po prostu stawia na to prawdopodobieństwo, na robienie tylko pewnych rzeczy i na akceptację niektórych zjawisk, takich jak, że drużyny będą przegrywać, że nie zmienimy umiejętności jakiegoś gracza. Akceptujemy to, że coś przegramy, że coś idzie nie po naszej myśli, ale mimo tego zawsze dajemy z siebie sto procent i stawiamy tylko i wyłącznie na pewne źródła dochodu, expa i tak dalej, jakim jest po prostu farma. A robimy jakąś aktywność na mapie tylko wtedy, gdy to jest bardzo konieczne i gdy mamy duże prawdopodobieństwo na sukces tej akcji. Jestem bardzo ciekawy waszego podejścia do stylu gry Agrina i co wy o tym myślicie. Jest to człowiek, który po prostu, nie wiem, ma jakiś chwilowy okres, gdzie jest na szczycie, a jego styl nie ma jakoś specjalnie sensu, czy uważacie, że jego podejście jest bardzo dobre? No nie ma co ukrywać, że element, w którym mówi o tym, że się nie tiltuje, że akceptuje niektóre rzeczy, to się z tym zgadzam w stu procentach. Troszeczkę się nie zgadzam z jego zdaniem, cytuję, robienie czegoś, bycie aktywnym jest gorsze od robienia niczego. E, tutaj się do końca nie zgadzam z tym, ale rozumiem jego podejście. Po prostu on nie chce ryzykować, nie chce robić głupich akcji, które mogą potencjalnie nie wyjść, ale no jest to naprawdę ciekawe, nie spotkałem się nigdy z takim podejściem i chciałbym po prostu poznać waszą opinię, więc jeśli macie ochotę, to zapraszam do komentarzy i napiszcie, co uważacie o tym podejściu do stylu gry Agrina. A ja wam dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia. Cześć!